Za słowami piosenki chciałoby się powiedzieć, że tu na razie jest ściernisko, ale będzie baza Wojsk Obrony Terytorialnej. W minionym tygodniu wybrano firmę, która wybuduje kompleks wojskowy dla żołnierzy 11. Małopolskiej Brygady Obrony Terytorialnej.
Wpłynęły dwie oferty, obydwie oferty spełniały wymagania, jakie były nałożone w postępowaniu przetargowym. Natomiast wybrana została oferta korzystniejsza. Ta oferta mieści się w tych kosztach, jakie były planowane.
Koszt budowy bazy, w skład której wejdzie m.in. budynek koszarowo-biurowy, garaże dla pojazdów wojskowych wraz z pełną infrastrukturą, wyniesie 73 172 700 zł. Limanowa jest idealnym miejscem na usytuowanie siedziby WOT, kiedy ogłoszono budowę obiektu ćwiczebno-szkoleniowego. Przekonywał w grudniu ubiegłego roku Wojciech Skurkiewicz, wiceminister obrony narodowej.
Obejrzeliśmy tę nieruchomość, to nastała taka więź i nić porozumienia, że coś fajnego możemy wspólnie zrobić.
To nowatorskie przedsięwzięcie będzie realizowane w partnerstwie publiczno-publicznym, a skorzysta na nim nie tylko wojsko, ale też mieszkańcy Limanowej i powiatu limanowskiego, przekonuje burmistrz Władysław Bieda.
Raz, że miejsca pracy powstaną. Druga sprawa, po wybudowaniu tych obiektów budżet miasta też będzie miał zwiększone dochody z podatku od nieruchomości. Trzecia sprawa, wzrasta prestiż miasta, dlatego że ta infrastruktura, która jest na terenie miasta, będzie służyć nie tylko mieszkańcom, ale również, no, można powiedzieć, celom ogólnopaństwowym.
Ziemia limanowska jest mi również bardzo bliska mojemu sercu, więc to tym bardziej cieszy i jestem znany w środowisku jako doskonały rekruter do Wojsk Obrony Terytorialnej, zaciągając wszystkich, sprzedając tą ideę i pokazując jej celowość.
To jest ważne, żeby takie działania wspólne z samorządem podejmować i w innych miejscach kraju.
A być może zatrudnienie w limanowskiej jednostce znajdzie młodzież tymbarskiej szkoły, gdzie od ponad 10 lat swoje pierwsze żołnierskie szlify zbierają uczniowie tej placówki. Zwłaszcza że od ubiegłego roku w szkole pod skrzydłami Ministerstwa Obrony Narodowej powstała nowa klasa przygotowania wojskowego.
Absolwenci szkół wojskowych mają dodatkowy handicap, dodatkowe punkty w procesie rekrutacyjnym. To jest też coś, co na pewno jest bardzo dobrze postrzegane przez młodych ludzi i cieszy fakt, że młodzi ludzie garną się do tego, aby w tej formie też służyć ojczyźnie.
Budowa kompleksu wojskowego na potrzeby pododdziałów 11. Małopolskiej Brygady Obrony Terytorialnej potrwa blisko 2 lata. Realizowana będzie przez Ministerstwo Obrony Narodowej oraz miasto Limanowa przy wsparciu Polskiego Funduszu Rozwoju. Józef Budacz, TV28.